Kolejny model, który chcemy Wam zaprezentować, to jest taka mega uniwersalna klasyka. Ja mam w bieli, tutaj Agnieszka ma w takim baby blue kolorze, takim delikatnym właśnie niebieskim.
Baby blue, ja jestem, mm, jestem fanką zarówno tego modelu, jak i tych kolorów. E, no myślę, że miałabym bardzo dużą, duży problem zdecydować się na jeden z nich. E, Baby blue to jest w ogóle idealny kolor dla dziewczyn z niebieskimi oczami, czyli tu się uśmiecham do Ciebie. Ja też, mi się też czasami robią niebieskie, właśnie jak ubiorę coś niebieskiego, więc e, pięknie takie e, dziewczyny z niebieskimi oczami wyglądają w ogóle w total baby blue looku.
Mhm. Albo z takimi dodatkami de- delikatnymi, więc tutaj też możecie troszeczkę poszaleć.
Albo z dodatkami, tak. Tylko że buta za bardzo się przy twarzy nie nosi, więc <laughs> trudno to by było, żeby podkreślać <laughs> ten kolor oczu, ale naprawdę to jest kolor też taki właśnie kojarzący się z taką lekkością, latem, wiosną, także jak najbardziej.
Ale, ale faktycznie jak trzymasz tutaj przy oczach te, tego buta, no to masz cał-, całkowicie inne źrenice niż miałaś na początku, więc troszeczkę jest w tym prawdy.
Mm.
A jak mówiłaś, że nie możesz się zdecydować, no to powiem Ci, że to jest super cena tych sneakersów, więc jeżeli się nie możesz zdecydować, no to proponuję zabrać dwie pary.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ma to sens, <laughs> jakby nie patrzeć. E, sprawdzą się i właśnie do jakiejś takiej aktywności też fizycznej, e, jakieś spacery, czy nawet e, przebieżki <laughs> po lesie.
Mega praktyczny model też dla zabieganych, yy, tak jak wspomniałam, niska cena, więc tutaj zachęcamy do kupna.
Dokładnie. Mm. No i modna platforma, to też trzeba podkreślić, więc dodaje nam troszkę centymetrów.
Jest to taka masywna platforma, więc też cały czas tutaj w modzie, bo jednak te toporne, takie wysokie platformy, ym, no są jednak obiektem takiego pożo-, podo-, <laughs> pożądania.
Mhm. Pożądanie.
<laughs> Dokładnie.
Tak. E, no na, naprawdę ja myślę, że o tym modelu nie, nie trzeba za dużo mówić, bo on, e, jego wygląd robi <laughs> robotę i sam się broni.
Robi robotę.
E, no i też bym ubrała do, tak naprawdę do wszystkiego, więc znowu trudno mi doradzić Wam, dziewczyny, do czego konkretnie ubrać, bo ten but do wszystkiego będzie pasował.